Szybko, widzowie, zaraz się zacznie, zaraz będzie koncert, zobaczycie jaki. Kliknijcie łapeczkę w górę, robimy wyścig na łapeczkę. Kto zdąży kliknąć szybko łapeczkę? O, tutaj rączką, paluszkiem, na telefonie, tablecie i właśnie, na czym oglądacie? Też napiszcie komentarz, zostawcie łapeczkę i biegniemy. trzy, dwa, jeden. Jestem w środku, dobra, tutaj zacznie się koncert, zaraz zacznie śpiewać, ale chodźmy po popcorn, weźmy sobie popcorn jeden, okej, hmm, wezmę sobie tutaj jeden, okej, żeby coś schrupać i idziemy, uuu, ale dobry, ale dobry, dobrze, idziemy w takim razie tutaj, e, cześć, dzień dobry, o, zaraz, zaraz, ej, tu nikogo nie ma, czemu tu niko...
Dzień dobry, witam wszystkich na koncercie Rumi.
Ej, co się stało? Dzień dobry, co się stało z widownią? Tutaj powinni być ludzie. Zawsze jak się przychodzi na spotkania albo koncerty, to są ludzie, a ja jestem tutaj yy, sam, sam.
Ty jesteś chyba prawdziwym fanem.
Ej, ja myślałem, że też tu przyjdą inni. Cześć. Dobra, no to może...
No, przyszedłeś tylko ty.
No właśnie, przyszedłem tylko ja. Dobra, to może sobie usiadnę.
No to ja ci zatańczę i zaśpiewam, co ty na to?
Dobrze, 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 no to w takim razie, czekaj, żeby dobrze widzieć, jeszcze sobie wezmę na przykład, hmm, lornetkę, żebym cię dobrze widział, tylko gdzie ona jest?
Mhm, dobrze, a dobrze wyglądam w tej lornetce?
Ej, szukamy teraz, <laughs> czekaj, szukam teraz lornetki, żeby zacząć, <laughs> gdzie ona jest, ej?
Chyba że chcesz, to możesz bliżej mnie stanąć, nie obrażę się.
Co? Nie, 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 poczekaj, ja zaraz znajdę.
Zapraszam na scenę, jeśli chcesz.
Gdzie ona jest? Ej, zaraz, zaraz, nie widzę jej. Czekaj, może tutaj gdzieś... O, widzę, dobra, już mam, już mam, już mam. Patrzcie, znalazłem teraz i bierzemy te itemy, które znalazłem. Okej, bierzemy ją teraz, dobra. I z przybliżenia będę ci widział jeszcze bliżej. Dobra, uwaga, patrzę. Wow, ale machasz!
Jak wyglądam?
Wow, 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 ej, zaraz, zaraz, co ty robisz z tymi nogami?
Ja umiem tak tańczyć, widzisz?
<gasps>
A do tego umiem też śpiewać.
Jo, dobra, ale masz yy, kocie ruchy, normalnie takie szybkie. Dobra, to może coś zaśpiewasz, co? Hmm.
No, na przykład zaśpiewam. Uwaga, jesteś gotowy?
Jestem gotowy! I...
Blaskotek na płotek i mruga.
Co to za pio-
Ładna to piosenka, niedługa.
<laughs> A, co to za piosenka była? Nie no, masakra, co to jest?
Niedługa, nie krótka. To nie podobało ci się?
Nie no, ty... Ty śpiewasz o jakimś kotku, nie no, szedł kopetek, nie, no nie, nie, to...
Ale ja mam takiego swojego kotka i go kocham.
Posuń się, posuń się teraz, ja zaśpiewam. Słuchaj tego, słuchaj tego, patrz to. Trzy, dwa, jeden, kliknijcie łapeczkę i śpiewam.
Pokaż.
Raz, dwa, trzy. Mam teren przekopany i wiarę swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. Do, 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 do.
Wow!
Widzisz, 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 słyszałeś?
Ej, wiesz co? Ty super śpiewasz.
Słyszałaś?
Fajna piosenka, może nagramy jakąś wspólną piosenkę?
Ohohoho. Co? Chcesz wspólną piosenkę ze mną? Ale czekaj, ty jesteś z K-pop Demon Hunters.
No.
Ty to jesteś ta Rumi?
Uuu.
No, ja jestem łowczynią demonów, ale w tobie nie wyczuwam żadnego demona.
Nie, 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 ja nie jestem demonem, żadnym demonem nie jestem, jestem normalny SmileSlow. Dobra.
No to bardzo dobrze, to się może zaprzyjaźnimy.
Mm, może jednak nie, bo ja mam koleżanki.
Ale słuchaj, ty tak fajnie śpiewasz i jesteś taki super i nie jesteś demonem, więc masz wiele pozytywnych cech.
Hmm. Yy, ja może jednak, yy, może jednak sobie tu posiedzę i sobie pooglądam jeszcze, posłucham, dobra, wezmę sobie popcorn.
Jesteś pewny?
Yy. Ej, zaraz, zaraz, co ty tam robisz? Yy, co to za serduszka są?
Mmm, bo ja cię tak polubiłam, że daj mi buziaka.
Co to jest? Ej, zaraz, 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 zaraz. Ej, yy, aż mi oczy wywaliło! Ale mi wywaliło oczy.
Mmm, chodź, dam ci buziaczka.
O nie, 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 ej, zaraz, zaraz. Ej, ja jestem widzem, tylko ja jestem fanem, ale, ale czekaj, czekaj, czekaj.
Mua.
Yy, to nie jest tak, jak myślisz, to nie, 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 nie. Ja nie chcę.
Jak to nie? Ty jako jedyny przyszedłeś na mój koncert, więc mnie lubisz.
Nie, ja nie chcę, nie chcę. Nie chcę żadnego, nie chcę żadnego buziaka.
Uhu, mam fana, mam fana.
Żadnego buziaka nie chcę.
To dla naszej miłości.
Co? Ej, zaraz, zaraz, czy ty się we mnie zakochałaś? Ale...
Majso, przyszedłeś na mój koncert. Dam ci buziaka.
O nie, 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 nie!
Mua!
Aaaa, uciekam stąd!
Ej, czy ktoś zamawiał pizzę tutaj?
<laughs> Ej, dzień dobry.
Mam pizzy trochę. E, troszeczkę pizzę.
Nie przeszkadzaj nam!
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, co pan pan załóż za słuchawki pizzowe?
E, dobrze. Dzień dobry. Ej, nic nie słyszę, bo mam pizzowe nauszniki takie. Kto zamawiał pizzę? Tu mam.
Okej, to, to, to ta pani zamieniała, zamawiała, proszę dać jej pizzę. Aaaa, uciekam nogi,
E, proszę
Nie!
nogi, uciekam.
bardzo, to pani pizza.
Nie chcę żadnej pizzy!
Panie, daj jej pan pizzę!
E, pizza,
<laughs>
Majso, nie uciekaj, chodź tu!
co z pizzą?
O nie, o nie, o nie, zostawcie mnie! Ten zbiegnie z pizzą.
Ej, pizza, no pizza jest!
Ta biegnie tutaj, no nie wytrzymy, dobra. Szybko uciekam, uciekam, muszę się schować. Ja nie chcę żadnej pizzy i nie chcę żadnego całusa. E, dobra, wiecie co, może podbiegniemy do góry. Ej, to ta Rumi z KPop Demon Hunters, ona chyba się we mnie zakochała, chyba jej się spodobałem. Ale czekaj, wejdę na drzewo może, albo tutaj. Hops, dobra, okej, okej, wszedłem teraz na dach. Położę się na dachu, dobra, tutaj, o, elegancko jest na dachu, dobrze, ona mnie nie widzi. Haha, nie zobaczyła mnie, stoi i szuka, rozgląda się. Jakie ma serduszka.
Mm, gdzie on jest?
<laughs> Dobra, nie widzi mnie, nie widzi mnie, nie widzi, jestem u góry, hi, hi, na dachu jestem.
Majso, bo ja mam taki fajny samochód.
O, dobra, tutaj, o, myślałem, że wpadnę. Okej, co? Samochód? Ej, teraz tam policja podjechała, policja!
Ej, co tu się dzieje? Co to jest za bieganie po ulicy? Halo?
Ej, szeryf, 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 idę to zgłosić.
Dzień dobry.
Idę to zgłosić, idę to zgłosić.
Dzień dobry, proszę się zatrzymać.
Yy, przepraszam, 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 przepraszam.
Mm, ja tylko ćwiczyłam do koncertu.
Przepraszam, yy, widziałem, dzień dobry, widziałem jak...
E, dzień dobry.
Smajslo, to jesteś.
Widziałem, jak ona ukradła komuś telefon. <laughs>
O, czy to prawda?
To nieprawda, nie mam żadnego telefonu.
Ukradła pani...
Tak, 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 ona u...
Tak, a dlaczego ma pani taką buzię?
Proszę zobaczyć.
Co to za oczy?
Ona ukrada telefon komuś, na razie.
Mhm.
Bo to jest mój nowy chłopak i my spędzamy razem czas.
Mm.
O, chyba pan policjant ją aresztuje zaraz. O, ho, ho. To dobrze, to dobrze.
Jest pani aresztowana. Ten telefon musi się odnaleźć.
To nie!
Ej, zaraz, zaraz, ona
Nie masz...
E,
wyciąga siekierę. Co? Co ona robi?
Nie masz mnie aresztować!
to, e, proszę to odłożyć. Proszę to
Ej, co tu się dzieje, co tu się dzieje?
Bo ja ci coś zrobię!
odłożyć szybko.
A!
Wow, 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 dostał, dostał, dostał.
O,
Co ona jemu zrobiła? Eee, on padł.
<laughs> Lepiej ze mną nie igraj.
Ej, zaraz, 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 zaraz. O, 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 o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, ona tu idzie, o, o, o.
Majslow!
O nie, nie, zostaw mnie! Co ona ty zrobiłaś z policjantem? On leży! Co ty zrobiłaś mu?
Zamieszkajmy razem!
O nie, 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 w nogi!
Mm, chodź, dam ci buziaka!
W nogi! Ej, ona rozwaliła policjanta, wyciągnęła normalnie, go rozwaliła. O nie, dobra, to mam teraz przegibane. Dobra, wiecie co? Może przejdę tutaj sobie. Szybko, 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 szybko. Dobra, teraz tutaj może... Czekaj, szybko, szybko, szybko do tego, do tego. Okej, schowam się, schowam się tutaj może. Otwieraj to, otwieraj to. Nie wiem, gdzie tu się schować. Tu, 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 dobra, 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 tutaj będę. Tutaj będę. Okej. Okej, chyba mnie nie widzi. Ej, zakryję się poduszką, wiecie co? Poduszką się zakryję, może mnie nie będzie widzieć. <laughs> Będę się chował za poduszką, widzowie. A wy też możecie się schować na przykład za plecakiem, albo nosić ten plecak. Nowe plecaki już leciały, sprawdzajcie tutaj, zobaczcie, cały zestaw szkolny. Wpadajcie, tam jest naprawdę mnóstwo różnych rzeczy szkolnych. Jak wróciliście do szkoły, to możecie jeszcze mieć fajny zestaw, albo sam plecak, albo jeszcze wleciał bidon, patrzcie. Jest tutaj bidon wraz ze śniadaniówką, tutaj możecie sobie włożyć chlebek, jedzonko, jak chcecie. Link w opisie smajso kropka p l, wpadajcie, sprawdzajcie. Dobra, a ja muszę jakoś stąd wyjść. Musimy, wiecie co? Uciec, najlepiej do swojego domu, albo gdzieś do lasku, żeby ona... Czy jest jakieś tu wyjście może? Hmm, tutaj można wyjść stąd? Nie, tutaj nie można. Czy można to wejść, czy nie? Tutaj coś kliknąć? Nie, nie ma tu wyjścia. Jest to jakieś wyjście ewakuacyjne? O nie, nie ma tu wyjścia. Nie ma tu wyjścia. O nie.
Majslow!
O, o, ona tu wjeżdża. Co jest wielkim tirem? O nie, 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 nie.
Mój imprezowy samochód zabierze nas na kolejny koncert!
Zaraz, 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 zaraz. Co to za wielki tir?
Bip, bip!
Jaki duży.
Jedziemy na imprezę!
Co jest impreza? Eee, co to za wielka ciężarówka twoja?
Widzisz, ja mam nawet tutaj jacuzzi!
<gasps> Jaka wielka. Eee, zaraz, zaraz.
Dla naszej dwójki.
Eee, wiesz co, Rumi? Ja nie chcę z tobą mieć tutaj imprezy.
Jak nie? Ja już siadam i jadę, ruszamy!
Ej, zaraz, zaraz! Ej, zaraz, zaraz, gdzie ty mnie zabierasz, Rumi?
Woohoo!
Co jest grane?
Jedziemy na koncert!
O nie, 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 tylko nie koncert, ja nie umiem śpiewać. O, o.
Będziemy śpiewać! Woo! Jedziemy!
O nie, co ona mi teraz zrobi? Zabiera mnie gdzieś tym swoją wielką ciężarówką.
Turbo!
Jo, ale przyspieszyła, co jest tak szybko? Ej, my nie jedziemy za szybko?
Wow!
Wow, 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 wow.
Nie jedziemy za szybko!
O nie, ale szybko zasuwamy to, czy to jest na pewno...
Woohoo!
Ej, zaraz, zaraz, gdzie my się tu rozwaliło? Wow, ale walnięcie. O nie, o nie, co to za budynek nowy? Nie widziałem go wcześniej.
To jest elektrownia!
Co, tutaj chcesz zrobić imprezę? O nie, tylko nie tu.
Tak!
Tylko, o!
Zaprosili nas na otwarcie!
Jeszcze walnieliśmy. O nie, zaraz, zaraz. Czy my mamy...
Woohoo!
Co? W wielkim nowym domie? Ale czekaj, czekaj, ten dom nie jest imprezowy. O nie, ona chce go zrobić.
Zrobimy tutaj bibę, Smajslow! Wszędzie nas chcą! Oni wszędzie chcą nas słuchać!
Czy to na pewno jest bezpieczne? Eee, reaktor?
Nie wiem, chyba tak!
Co jest? Tu, ty tu chcesz zrobić imprezę w tym?
Ej, to będzie fajny efekt do Ja tutaj teledysk nakręcę.
O nie, o nie, o nie, to yy, tutaj nie powinniśmy robić imprezy, jak to by wybuchło.
Oh yeah, oh yeah.
Ej, zaraz, zaraz, co tutaj mamy, jakie wielkie wiatraki. Ej, pierwszy raz to widzę. O nie, dobra, wiecie co, ja muszę stąd lepiej uciec, nie? Czekaj na drabinkę, szybko, do góry, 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 do góry.
Majsą, poczekaj na mnie.
Jak stąd wyjść, jak stąd wyjść? Może tutaj? Czekaj, tutaj wyjść? Nie, gdzie ja jestem, gdzie ja jestem? Co to sterowanie jest?
Gdzie on jest?
Nie, nie chcę tym sterować, ja nie umiem tym sterować. Gdzie stąd wyjść? Co to, co to za przyciski są? Eee, może lepiej ich nie klikać.
Lepiej nie klikaj, ale może dadzą jakiś efekt świetlny.
O nie, o nie, o nie, nie podchodź do mnie. Yy, weź się oddal ode mnie. Co ty robisz? Co to jest? Co to jest? Ej, co to jest?
A masz, pobawmy się.
Ała, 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 ała. Staj, o nie. Dobra, szybko, szybko, uciekam.
Chodź tu, Smajslow.
Uciekam, uciekam w nogi, w nogi. O nie, którędy, tędy? Ja tu nie wiem, ja pierwszy raz tutaj jestem. Czekaj, co, co odkręciłem? Yy, co ja zrobiłem?
Eee, o, o, nie wiem, co to znaczy.
Yy. O, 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 co ja zrobiłem? O nie! Szybko do góry, do góry, do góry, uciekam. Gdzie ja jestem? Pierwszy raz tu jestem w ogóle. Jakiś nowy budynek na Brookhaven.
Majslow, no chodź tam, musimy zrobić koncert.
Nie wiem, coś zakręcam, odkręcam.
Do wody!
Dobra, dobra, szybko idę do góry. A, nie, nie mogę przejść, co jest gadane? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, ej, gdzie ja się znajduję? Nigdy tu wcześniej nie byłem w ogóle. Czekaj, mam jakieś tu zakręcę, zakręcę to szybko. Wow, ej, dobra, słyszeliście to? <gasps> O nie, zakręciłem to mocniej, dobra, szybko do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. A, zostaw mnie! Uhu.
Mm, chodź, będziemy razem.
Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko do góry, okej. O, zaraz, zaraz, ja jestem w tym reaktorze wielkim! O nie! Musimy stąd uciekać, Rumi, jak najszybciej.
A czemu?
Nie możemy tu być. A co jak to wywali do góry? Przecież to może wylecieć do góry.
Ja tutaj mogę im zaśpiewać.
Ej, zaraz, zaraz, coś tam idzie.
La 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 la.
Ty, to jakiś potwór! To, ej, stój, stój, jakiś...
La la la.
Rumi, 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 jak, jakiś potwór nas ściga. Tam widzę jakiegoś potwora, który wyszedł z tej wody.
Jaki potwór, zobacz, jak ja tu pozuję.
Co to tu idzie?
Woohoo!
Ej, to coś wyszło tam z dołu, widzicie? Ale wielkie, jak to się spina. Zaraz, zaraz, co to jest? Rumi, uważaj, uciekajmy, lepiej nie śpiewaj.
Czekaj, ja mam broń, obronię nas.
Nie. A, to idzie, to idzie!
A masz!
A!
A masz, a masz z jajka!
Uciekam, uciekam stąd! Szybko!
Majslo, nie zostawiaj mnie tu!
W nogi, w nogi, w nogi, dobra. Szybko wezmę rower, rower. O nie, jeszcze różowy wziąłem. Czemu różowy mi dało? No nie, no nie, serio. Eee, uciekam. Dobra, szybko schowałem się tutaj, schowałem się tutaj, szybko, szybko, szybko. Okej, schowałem się, schowałem się tutaj, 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 tutaj. Dobra, jestem, okej, nie widziała mnie. <laughs> Nie widziała mnie, nie widziała mnie.
Majslo, gdzie jesteś? O, tu jesteś!
O, o, o nie, o nie, eee, zaraz, zaraz, co ty, co ty bierzesz, co ty bierzesz, co ty bierzesz?
Chodź tutaj! O, masz! O, masz!
A, ała, ała, pff, ała, ała, a, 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 co ty robisz, co ty robisz?
O, masz, spadaj!
Eee, zaraz, zaraz, eee, gdzie ja jestem? Ej, co się stało? Dostałem z mopa. Uuu, gdzie ja się pojawiłem? Gdzie ja się znajduję? O, lepiej wezmę poduszkę w razie W, to z poduszki walnę. <laughs> Fajne poduszki, pamiętajcie, SmileSlow Team już czekam na was oraz z plecakiem nowym. Tutaj macie, wam pokazuję zestaw szkolny oraz zestaw śniadaniowy. Już wleciały, wyleciały te rzeczy. Dobra, ej, zaraz, zaraz, co tu się dzieje? Gdzie ja jestem?
Yy, yy, zaraz, zaraz.
Dzień dobry panu. Co podać do jedzenia?
Jedzenie, pizza, cola? Uuu, jakie dobre. O nie, znowu ty! To ty, Rumi! O nie, tylko nie ona.
Tak, mam dla ciebie jedzonko. Może masz ochotę też na loda?
K-pop Demon Hunters. O nie, serio? Ej, zaraz, zaraz. Czekaj, czekaj, czemu tu nic nie widać? Ej, gdzie ja je... Jestem w samolocie! Tu nie, tu są chmury! My lecimy samolotem?
No mówiłam ci przecież, że lecimy na kolejny koncert razem, tylko we dwoje.
Lecimy teraz na koncert?
Tak.
Ale ja nie chcę, nie umiem, ja nie wiem, jak się śpiewa.
Uhu, tak się cieszę, jest!
O nie, teraz na koncert kolejny K-pop Demon Hunters, ja nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. O nie, o nie, o nie, nie.
Uhu, uhu!
Ja nie umiem śpiewać, nie umiem śpiewać. Już wiem, co wyciągnę. Wezmę rzymskie ognie i to podpalę.
To? O nie, nie, tylko nie to! Nie, nie, nie możesz tutaj ognia!
Tak, podpalę to, uwaga, podpalam. Rzucam.
Nie!
Ej, zaraz, zaraz. A, a, co jest? A, nie, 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 zostaw, zostaw. A, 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 dostaję, dostaję.
O masz, o masz, nie możesz tutaj używać ognia!
A, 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 o nie, o nie, o nie, o nie. A, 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 spaliło się, o nie, zagasło.
Jest!
O nie.
Co ty chciałeś zrobić? Nie można tutaj takich rzeczy używać!
No chciałem... Ech, dobra, nieważne, czekaj, coś może, autopilot, autopilot, wyłącz autopilota, tak, wyłączę to, wyłączę to, naciskam, emergency, dobra, pół, alarm, alarm, jest awaria, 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 haha, awaria, awaria.
Co się tutaj dzieje? A, co się tutaj dzieje?
Wyskakuję z tego samolotu, lecę, wyskoczyłem, tak, patrzcie jak lecę, wow, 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 spadochron, szybko, jest, dobra, jest spadochron, dobra, lecimy na spadochronie, ale zaraz, zaraz, ty lecisz za mną, nie leć.
Smajslo, jestem obok ciebie!
O nie, ona leci za mną, zobaczcie. O nie, najgorzej, teraz muszę gdzieś wylądować. Czekaj, wyląduję może to tutaj, zlecę gdzieś może na szkołę. Ej, właśnie teraz do szkoły się idzie, nie? To może do szkoły pobiegnę. Okej, o nie, ona za mną poleciała. A, szybko do szkoły, schowam się gdzieś w szkole. Dobra, muszę się schować przed nią e, Rumi w szkole. Dobra, może tutaj, może, czekaj, w tym? Nie, gdzie by tu się schować, gdzie by się schować w szkole? Gdzie tu się chowie? Tutaj może? Czekaj, to nie. Może tutaj, czekaj, z tej strony.
Smajslo!
Tu, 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 z tej strony, to jest.
Gdzie jesteś?
Jestem u góry, jestem gdzieś u góry. Okej, tu mnie nie zauważy. Tak, <laughs> haha, schowałem się w toalecie.
Smajslo, gdzie jesteś?
Zostanę sobie tutaj, poczekam i nic się nie stanie. <laughs> Dobra, no to a wy wpadajcie na fajne rzeczy moje poduszki z Smile Team, a ja sobie...
Hmm. O, tu jesteś!
O, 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 nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, nie!
Mam cię!